Witamy po dłuższej przerwie, tuż przed świętami. W pierwszej części słów kilka, co się działo. W drugiej części życzenia. Więc generalnie po powrocie gołębi z wystawy, <clears throat> tam żadnych rewelacji, zgodnie z przewidywaniami, natomiast na jakieś tam oceny sędziowskie były, więc też coś tam wiem. Gołębie wróciły z wystawy, zostały odrobaczone <clears throat> wszystkie. Odrobaczałem w tym roku Valbazenem. To jest środek generalnie gdzieś tam dedykowany dla bydła, ale substancja czynna jest, dobrze pamiętam, fenbendazol albo albendazol, jakoś tak to się zowie. <clears throat> No i cóż, no po pierwszym dniu wydawało się, że wszystko jest ok, ale <clears throat> gołębie dostawały stosunkowo mało jeść. Też żeby jakoś specjalnie, przesadnie nie było obżarte, bo we wcześniejszych latach różnymi środkami jak się odrobaczało, to takie gołębie, które się gdzieś tam za dużo najadły i opiły się wodą, to później gdzieś tam podrażniało trochę wolę, więc tak profilaktycznie dostały trochę mniej jeść. Pierwszego dnia dawkę, <clears throat> która jest przeliczana na kilogram masy ciała, dostały w odpowiedniej ilości wody, takiej, którą były w stanie wypić, jak to się mówi, na strzał, czyli po karmieniu wypiły to wszystko w przeciągu godziny, powiedzmy. No i pierwszego dnia tam nie było za bardzo nic widać, natomiast drugiego dnia gdzieś tam przy bacznej obserwacji znalazłem tam u gołębi ozdobnych na siodełkach w dwóch miejscach jakieś pojedyncze robaki i znalazłem jakieś pojedyncze robaki <clears throat> u samic wdów. Dlatego też jutro z rana dostaną do wody po 2 tygodniach powtórkę z odrobaczenia, tak profilaktycznie, <clears throat> bo no, teoretycznie można to podać raz i to zabija i jaja, i robaki, natomiast jaja gdzieś tam w środowisku, które zostały, bo gołębnik nie był wypalony, żeby <clears throat> nie doszło do wtórnego zakażenia. <clears throat> Przepraszam za chrypkę, ale jest jak jest. Do wtórnego zakażenia, ale po prostu zostaną jeszcze raz odrobaczone. Oczywiście, znaczy oczywiście, aktualnie gołębie są w zasadzie też szykowane do szczepienia. Pewnie je zaszczepię zaraz gdzieś po świętach.
I przy okazji szczepienia pewnie też zrobię jakieś próbne parowanko. Tam kilku par w rozpłodzie, czy kilkunastu par w rozpłodzie w tych boksach, które tam jeszcze są. Też czekam na informację od Wielebnego, czy puszczać, czy nie puszczać, czy będzie chciał młode, czy nie. W sensie, czy to nie będzie za duży obciach. Więc Wielebny, jak oglądasz, a pewnie oglądasz, to tam, wiesz, napisz dwa słowa na Messengerze, to będę wiedział, co robić. No i generalnie w założeniu zostaną puszczone próbnie w pary i później w Trzech Króli połączę je już na stałe, te takie wybrane pary. Te tutaj nie będą łączone na razie w ogóle. Dopiero chyba zostaną połączone już po przeniesieniu gołębnika. No i część została tutaj tych gołębi lotowych, które gdzieś tam były dostępne. No to zostały, to zostały, więc po prostu w tym nowym miejscu puszczę je na jajka i z jajek gdzieś tam je spróbuję oblatać. Oczywiście tylko koło domu, na pewno nie będą brały udziału w lotach. Coś tam pewnie zginie. Trudno się mówi. Część tu jest gołębi też tych nowych, które gdzieś tam też na razie nie będą łączone, no bo połączę sobie te pary, które gdzieś tam mam już w miarę wytestowane i wiem, że z tego dało, z tamtego dało, więc sobie nimi podziałam, żeby też nie było dużej liczby tych młodych na razie. No i mówię, zależnie od tego, co tam Many da znać, to sobie albo puszczę je teraz właśnie w Trzech Króli, albo je dopiero puszczę troszkę później, tak jak zwykle koło walentynek. No i tam w boksach puszczę jedne, później je przełożę jajka, te same pary zniosą drugie jajka, wychowają młode. Później raz przeparuję też, żeby tą liczbę młodych stosunkowo ograniczyć z jednej strony, a z drugiej strony po tych gołębiach, które mnie interesuje, wyhodować sobie dla siebie jak najwięcej młodych. Też no, tam 4 gołębie pojadą na Super Cup. Jeden będzie tam wychowany po moich gołębiach u Mateusza. Tak się umówiłem z nim, więc tam jest 5 zapisanych. 5 jest zapisanych na WG Gadka w tym roku przyszłym, więc też no 10 tych gołąbków na pewno wyjedzie. Coś tutaj już chłopaki chcieli Więc nie wiem, czy to z tych pierwszych wczesnych, ewentualnie to, co zostanie, to pójdzie w zaciemkę. Jeżeli byłyby teraz w czas parowane, to coś tam pojedzie albo i nie pojedzie, a coś zostanie pod zaciemkę, jakiś mały przedziałek na nowym placu i później normalnie część młodych zostanie. Te późniaczki, które tam są od kolegów, zostaną połączone na pewno dopiero gdzieś tam w okolicach właśnie też tam koło walentynek albo w marcu. No i chyba też tutaj, bo tamta część gołębnika prawdopodobnie tu zostanie, no nie będę tego rozbierał na razie, więc tak będzie, że rozpłód sobie będzie działał chwilowo jeszcze tutaj, a część gołębi już tam. No będzie to trudne, ale jakoś to ogarniemy. Co, no <clears throat> gołębie są po kuracji, teraz dostają akurat trzeci dzień na grzyba, na karmę dostają na grzyba, do wody dostają probiotyki. Probiotyki na pewno pociągnę jeszcze gdzieś do nowego roku. Oczywiście też z jakimś środkiem tam na wątrobę. No, to też trochę mi samice odchudzi. No i co, no tak w sumie światło im trochę zacznę zaświecać, żeby trochę te samce tamte, które mają być łączone i samice trochę pobudzić, chociaż one tam raczej jak słonko świeci, to nic tutaj się nie dzieje. Jest ok. No mówię, no nie jest to na pewno w tym roku priorytet. Priorytety są zupełnie inne. Więc jakoś tam postaram się to pogodzić wszystko, ale jak to wyjdzie, nie wiem. Zobaczymy. Z jednej strony to najlepiej byłoby nie mieć w ogóle tego bagażu w tej chwili, czyli sprzedać większość tych gołębi, ale no też daleki jestem od tego, więc one sobie muszą być nawet dla mnie, dla zdrowia psychicznego i jakoś ten koszt tam poniosę. Natomiast no tutaj wiadomo jest czas przedświąteczny, czy tam okołoświąteczny, dlatego wszystkim hodowcom i ich rodzinom przede wszystkim życzę dużo spokoju, dużo wytrwałości, dużo zdrowia, samozaparcia i wiele, wiele łaski od nowonarodzonego, tak żeby starczyło sił na wszystko. Pamiętajcie, że gołębie gołębiami, ale czas poświęcony dzieciom i rodzinie to jest czas, którego nikt wam nigdy nie zwróci i w żaden sposób nie da się tego zastąpić.
Ale jeżeli jest możliwość <clears throat> łączyć czas z gołębiami z czasem rodzinnym, to starajcie się dbać o to, żeby była to pasja rodzinna, bo to naprawdę dużo ułatwia i buduje niesamowitą więź, której na pewno część ludzi nie jest w stanie pojąć, ale możecie mi wierzyć, że nie ma nic piękniejszego jak wspólne dzielenie pasji w rodzinie. Także tego Wam życzę. Sobie życzę przede wszystkim dużo, dużo zdrowia. Dużo, dużo zdrowia. Dużo, dużo wytrwałości, cierpliwości i samozaparcia, bo też mi będzie potrzebne. No i Mistrzostwa Polski oczywiście sobie życzę. Wam wice. Także jak to się mówi, do pracy, rodacy. No tutaj jakieś wojny i walki się toczą między tymi gołębiami, które tu były dorzucone, a stałymi bywalcami. Także uważam, że nie jest źle. Ostatnio też robiłem sobie tam przegląd w rozpłodzie z tego, co zostało, z budowy i tak dalej. No to myślę, że z samcami jest całkiem przyzwoicie, bo naprawdę są tam fajne gołębie i z budowy, i takie z pochodzenia, i z tego, co już coś wydały. Samic jest troszkę więcej, jeszcze takich do testów, ale myślę, że to wszystko w dobrą stronę pójdzie. No ale to ja mogę myśleć swoje, a życie mnie zweryfikuje. Także <clears throat> nie przedłużając, jeszcze raz wszystkiego dobrego na święta i do zobaczenia pewnie gdzieś na materiałach z wystawy, bo plan jest ambitny. Jak to się mówi, nic nie zesra, za przeproszeniem, dzieciaki się nie pochorują jakoś tragicznie czy coś takiego, to widzimy się 3 dni, więc będzie też mnie można gdzieś tam złapać. Ja tam parę osób pewnie też przyhaczę. Z częścią to w ogóle pewnie się uda spotkać gdzieś tam w hotelu. Także myślę, że to będą też ciekawe, ciekawe 3 dni. O. Także tyle. Pozdrawiam. Czekam na wieści, many.